Krzysztof Kamiński z nami, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Zdarzało się zagrać panu w areszcie śledczym przy Wojska Polskiego spektakl Salome, ale w czynnym areszcie śledczym z osadzonymi chyba jeszcze pan nie grał.
Nie, nie grałem i będę grał po raz pierwszy, teraz czternastego w piątek. Powiem Państwu szczerze, że ja tak myślę, że ten areszt już jest do mnie do końca życia chyba <laughs> przypisany, bo zacząłem w areszcie, później zacząłem w areszcie, który już był po renowacji, a teraz zaczynam w areszcie z osadzonymi, czyli z ludźmi, którzy, którzy zbłądzili. I tam wystawiam mój spektakl papieski, czyli teksty Karola Wojtyły z wizualizacją i tak dalej. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ to nie jest tylko sprawa artystyczna, albo, ale niesie ona za sobą jakby rodzaj takiego, takiego przesłania. I, I to mnie nieprawdopodobnie raduje i uważam, że to jest mój najpiękniejszy prezent, jaki mogłem dostać na, na święta i na Wigilię.
Resocjalizacja przez poezję?
Tak, resocjalizacja przez poezję i szczególnie przez poezję e, Karola Wojtyły, która jest e, poezją taką, jak ja ją nazywam, bardzo wnikliwą, która sięga do sedna istoty ludzkiej, e, jak ja to mówię, do człowieka bez przydatków, czyli bez karier, bez języków, bez bogactwa, bez niczego, do, do, do samej istoty ludzkiej. I te teksty są bardzo proste, cudowne i to myślę, że to zadziała.
Można też było pana zobaczyć w ostatnim czasie w jednym z seriali telewizji polskiej. Pan się oglądał w telewizji?
Tak, y, oglądałem tę pierwszą scenę z życia nad rozlewiskiem, y, tajemniczy i samotny Zdzisio w Wigilię. I tu też muszę Państwu powiedzieć, że to jest następny prezent dla mnie na Wigilię, ponieważ ja spędziłem wiele Wigilii y, y, zupełnie samotnie, kiedy byłem w Niemczech i tu była komuna, nie można było się dostać, nie można było się dodzwonić ani do dzieci, ani do żony, ani do mamy, ani do taty. I to, że się to tak jakoś udało, nie wiem, ktoś to chyba prowadzi. To jest też cudowny prezent. Ten samotny Zdzisio siedzący w tej swojej chatce, popijający opłatek. <laughs>
Czy dzisiaj będzie można jeszcze zobaczyć na ekranach telewizorów?
Tak, Zdzisio będzie dwudziestego trzeciego, tuż przed Wigilią, już nie popijający, który sobie układa życie, nie będę zdradzał tajemnicy. I tam jest taka bardzo piękna scena, ładna scena napisana przez Adka Drabińskiego, reżysera, którą mam z młodym Kubą, czyli Antkiem Królikowskim. Ta scena odbywa się w samochodzie i doświadczony Zdzisio uczy młodego człowieka miłości, jest w ogóle bardzo szczęśliwy. Natomiast jeżeli oglądalność będzie dobra, z tego co wiem, to już jest dobra, bo ponad cztery miliony ludzi obejrzało, czyli będą pieniądze na następną jakby transzę, jak to się mówi fachowo, I y, do tego dzisiaj już będzie bardzo, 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 bardzo dużo, tak mi obiecał reżyser. Także myślę, że z tego serialu nie wyjdę i dobrze, i bardzo dobrze. Ja tego Zdzisia też polubiłem, bo w jakiś sposób się z tym Zdzisiem naprawdę utożsamiam. <laughs> I dlatego go lubię.
Nie chciałem pytać właśnie, czy jest jakaś identyfikacja z rolą, ale jak pan mówi, że się z nim utożsamia?
Tak, no utożsamiam się, bo też miałem takie wigilie, gdzie z kolegą podzieliliśmy się opłatkiem, a później ciśnienie było tak mocne i tak silne i tęsknota aż do bólu, że no po prostu, no co, no kupiliśmy sobie po butelce wina i w tę wigilię po cichu, w ciszy popijaliśmy sobie wino, aż zasnęliśmy, żeby, żeby już nie tęsknić, bo, bo to naprawdę boli strasznie, jak, jak, jak nie ma się kontaktu z nikim w tym dniu.
Życzymy wszystkim wszystkiego dobrego na święta i żeby nikt nie był sam, jak ten przysłowiowy Zdzisio w serialu.
Tak, ja też wszystkim życzę. Ja muszę Państwu powiedzieć, że ja miałem to szczęście, raz w życiu na Wigilię przeżyłem ten y, y, talerz czekający na przybysza i, i to się odbyło y, w Niemczech. I ten talerz naprawdę czekał i, i, i pierwszy raz w życiu coś takiego przeżyłem. Nie wiem, czy u nas w kraju, gdybym zapukał, czy bym, nie wiem, trudno jest mi powiedzieć. Może w niektórych domach ten talerz autentycznie czeka, a nie jest atrapą. Mam nadzieję, że tak jest.